Bawiłem grubo się w Ameryce. Gdzieś pod palmami raj, mówili, jedź, bo tam podobno życie. To był przepiękny czas, życie tętniło, w nas pamiętasz miła. Pomoc, przepraszam, patenty nie biegnie. Rozpędzona jak motocyk. Hej, wypijemy syćkie drinki a ja zbola Cekiny błyszczą Twe Uśmiechem kusisz mnie, DJ przygrywa DJ przygrywa Zplecione ciała dwa, tak piękni Ty i ja Szczęście nadpływa Choć na parkiecie dwóch, dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma Cześć, tu sławowi <śmienicza> Jak cięjemne, dobra? Kurwa. <śmienicza> Ale kurwa grzyb. <śmienicza> Zawsze słychać jalla. Kurwa. <śmienicza> Bo to, przecież góry. to przecież góry Na niebie słońce lśni Ty jesteś dzisiaj i przeganiasz chmury O kurwa! Kurwa, co jest? Co jest? No... <grym> ten kurwa mi to przyjrzał! <grym> <kurwa> to nawet <przygiekł> drzew w ekipie! <grym i ten> kurwa! O kurwa. O,